Serial Świat według Kiepskich jest produkcją, którą można nazwać śmiało serialem kultowym. Emitowany jest przez ponad 20 lat. Nie brakuje sporej dawki humoru oraz pozytywnej energii. Widzowie już na zawsze zapamiętają słynne hasła Ferdynanda Kiepskiego. Niestety po blisko 23 latach produkcja znika z anteny. Kiedy zostanie wyemitowany w telewizji ostatni odcinek serialu?
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Świat według Kiepskich miał być polską odpowiedzią na wielki amerykański hit telewizyjny Married with Children, Świat według Bundych, emitowany w latach 1987-1997. Na pomysł, by zrealizować serial o Ferdynandzie Kiepskim i jego rodzinie, wpadli w 1997 roku czterej scenarzyści: Aleksander Sobiszewski, Janusz Sądzą, Igor Nurczyński i Roman Rega. Razem napisali scenariusz trzech odcinków pilotowych, które telewizja Polsat pokazała swym widzom 16 marca 1999 roku. Sitcom tak bardzo się spodobał, że natychmiast przystąpiono do pracy nad kolejnymi epizodami. Pierwszy odcinek Kiepskich nosił tytuł Umarł odbiornik, niech żyje odbiornik. Obejrzało go ponad 6,5 milion widzów. Widzowie poznali wtedy tytułową rodzinę Kiepskich, głównych bohaterów serialu. I to w dramatycznych okolicznościach. Co się stało? W serialowym mieszkaniu doszło do eksplozji. Z dymem poszedł telewizor legendarnej marki Rubin. Pierwsze trzy sezony serialu były kręcone w autentycznej wrocławskiej kamienicy w dużym 200-metrowym mieszkaniu przy ulicy Podwale 67, która w serialu otrzymała nazwę Ćwiartki 3/4. Mimo sympatii mieszkańców i miłych kontaktów z sąsiadami, mieszkańcom przeszkadzało ciągłe tupanie i chodzenie po schodach 40-osobowej ekipy, więc producenci serialu w końcu przenieśli produkcję do hali zdjęciowej w podwrocławskich Bielanach, gdzie z detalami odtworzono mieszkanie Kiepskich i sławny korytarz ze wspólną ubikacją. O początkach serialu wiele można przeczytać także w książce Świat według Kiepskich. Zwariowana historia kultowego serialu Polsatu, która ukazała się na rynku wydawniczym 12 października bieżącego roku. W tym bogato ilustrowanym przewodniku po niezapomnianych scenach, kwestiach, absurdalnych konfliktach i czysto nonsensownych powiedzonkach, możemy poznać sekrety serialowego planu i dowiedzieć się nieco więcej m.in. o pierwszych obsadowych wyborach. Okazuje się, że to wcale nie Andrzej Grabowski miał zagrać Ferdka Kiepskiego. Propozycję tej roli dostali najpierw Janusz Rewiński, Stanisław Tym i Krzysztof Kowalewski. Wszyscy odmówili. Na pomysł, by zaprosić na casting Andrzeja Grabowskiego, wpadł drugi reżyser serialu Stanisław Drozdowski. Okazało się, że był to strzał w dziesiątkę. Bardzo poważną konkurentką dla Marzeny Kipiel, sztuki w wyścigu do roli Halinki była Anna Majcher. Ostatecznie wybór reżysera padł właśnie na panią Marzenę.
Pierwszy casting na rolę Waldusia wygrał Marcin Janos Krawczyk. Aktor zrezygnował jednak z grania w serialu i trzeba było organizować kolejne przesłuchania. Na szczęście po niedługich poszukiwaniach reżyser znalazł Bartosza Żukowskiego. Ostatnią aktorką wybraną do serialu była Renata Pałys, która jako jedyna dostała się do serialu bez castingu, gdyż spotkała drugiego reżysera pracującego przy Kiepskich w sklepowej kolejce. Na początku czerwca, po ponad 20 latach od emisji pierwszego odcinka serialu, telewizja Polsat ogłosiła, że nie powstaną już nowe odcinki Świata według Kiepskich. Przyczyną zakończenia serialu była śmierć Dariusza Gnatowskiego i Ryszarda Kotysa, czyli serialowego Boczka i Mariana Paździocha. Pierwszy z nich zmarł w październiku 2020 roku, a drugi w styczniu 2021 roku. Ostatni sezon serialu Świat według Kiepskich nagrywany był tuż przed pandemią COVID-19, jeszcze z udziałem obu aktorów. 16 listopada w Polsacie wyemitowany zostanie ostatni, 588 odcinek serialu. Jak Kiepscy pożegnają się z widzami? W Wigilię Dnia Wszystkich Świętych Ferdka prześladuje głos oferujący mu browara albo psikusa. Ferdek ma wrażenie, że właścicielem głosu jest Walduś, ale nie ma pojęcia, skąd go ten głos, niby Waldusia, dochodzi. Za to Zofia Strzygoń dobrze orientuje się w sytuacji, odnajduje szczelinę w czasoprzestrzeni, przez którą Ferdek będzie mógł przejść w zaświaty i w Dzień Wszystkich Świętych spotkać się z wszystkimi kiepskimi, czyli ze swoją zmarłą rodziną.
Kliknij suba po więcej ciekawych wiadomości.